Witam na kolejnym odcinku naszego podcastu Wgryzamy się we Wszechświat. Dziś naszym gościem jest dr Rafał Szczepański z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, specjalista od automatyki i robotyki. Cześć Rafale.
Cześć Piotrze, witam Państwa.
Rafał jest z Katedry Automatyki i Systemów Pomiarowych naszego Wydziału Fizyki Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. No, chciałem najpierw zapytać Cię, co to jest takiego automatyka?
No, to zaczęliśmy fajnie. Automatyka. Automatyka to jest bardzo szerokie pojęcie, tak? To, co my rozumiemy przez automatykę, głównie to, czego my szkolimy, to jest takie praktyczne podejście tego, co potrzebują pracownicy w przemyśle, tak? Ale nie mówimy tutaj o osobach, które manualnie, że tak powiem, pracują w przemyśle, konstruują coś, czy wytwarzają jakieś elementy, tylko mówimy o tych osobach, które zmuszają silniki elektryczne, roboty przemysłowe czy inne elementy wykonawcze do tego, żeby działały w taki sposób, żeby produkować coś automatycznie, tak? Z jak najmniejszym udziałem tutaj człowieka, żeby odciążać tego, no, nazwijmy to, pracującego fizycznie pracownika, tak? Więc tutaj te wszystkie żmudne, monotonne prace, które w tej chwili wykonują pracownicy, my jako automatycy tutaj automatyzujemy i pozwalamy dzięki temu robotom wkroczyć w akcję.
A jak to się stało, że zostałeś właśnie takim specjalistą od robotów i automatyki?
To nie jest takie łatwe pytanie. Muszę przyznać, że jak ja kończyłem liceum w Toruniu i do samego końca muszę przyznać, że nie do końca wiedziałem, na jaki kierunek bym chciał iść. Tak? Pamiętam, że aplikowałem również na fizykę, natomiast gdzieś potem na jakichś targach, tutaj od kolegi się dowiedziałem o kierunku, którym jest automatyka i robotyka. Zacząłem temat zgłębiać, tutaj poczytać jakieś artykuły i stwierdziłem, że jest bardzo ciekawy temat. W związku z tym tutaj złożyłem też dokumenty na automatykę i robotykę do nas na Wydziale Fizyki, Astronomii i Informatyki Stosowanej. No i, że tak powiem, tak się zaczęła moja przygoda. Tak? Pierwszy rok akurat automatyki tutaj jest bardzo mocno związany z fizyką, więc tutaj no, nie ukrywajmy, ale ta fizyka jest kluczowa, tak, podstawy mechaniki, żeby je dobrze poznać, tak, no bo od tego będziemy bazować jako automatycy, natomiast wszystkie późniejsze już lata były bardziej nakierunkowane na sterowanie silnikami elektrycznymi, programowanie układów programowalnych, robotów przemysłowych, czy robotów takich FPGA, czyli specjalistycznych programowalnych, czy sterowników PLC takich kluczowych w przemyśle.
A jak to się stało później? Czy sam odnalazłeś się w tym, jak się odnalazłeś w tym projektowaniu nowych właśnie robotów? Czy była to dla ciebie jakaś okazja do tego, żeby sobie poćwiczyć takie budowanie samemu, czy to ograniczało się tylko do zajęć?
Nie, muszę przyznać, że w głównej mierze robiłem to samodzielnie. To, co, że tak powiem, Na pierwszym roku, co poznałem jako student, pozwoliło mi na to, że na drugim roku, gdzie mieliśmy już programowanie mikrokontrolerów, pozwoliło mi tutaj kupić sobie jakiś taki mały zestaw z mikrokontrolerem, programator i, że tak powiem, w domu zacząłem w wolnych chwilach sobie programować, mrugać diodą, jak to każdy na początku, tak? Natomiast no, od kroku do kroku, że tak powiem, się dążyło do kolejnego, następnego projektu. Tak jak tutaj takim może wartym wskazania jest projekt, który bratu na urodziny zbudowałem. Był to robot, który, no, można powiedzieć, podawał piłeczki ping-pongowe, żeby brat mógł sobie poćwiczyć.
A, to bardzo ciekawa sprawa. A czy to opatentowane jest coś takiego, nie?
Nie, opatentowane nie jest, znaczy są komercyjne projekty, natomiast no, one są drogie, nie ukrywajmy, to jest specjalistyczny sprzęt, natomiast no, ja użyłem kosza na śmieci z Ikei, tak, jakiejś rurki kanalizacyjnej, kilku tanich silników, zaprojektowałem małą płytkę, zalałem wszystko klejem na gorąco i, no, i działało, powiedzmy bardzo podobnie, więc
Czyli zrobić robota ze śmietnika, tak?
można tak powiedzieć, tak.
Czyli tak jak jest R2, robot w Gwiezdnych Wojnach.
Tak. Tak, R2-D2, który wygląda jak śmietnik, tak, mój bardzo podobnie wyglądał, bo główna jego część to był po prostu śmietnik z Ikei, który do dzisiaj możemy kupić. Wtedy był po 4 zł, teraz trochę droższy, no ale...
No nie wiem, może ten śmietnik powinien postawić trochę na wystawę chyba w naszym wydziale, tak? <laughs>
<laughs> Nie wiem, czy brat jeszcze go ma, ale wiem, że działał, tak, no. <laughs>
No ciekawe. I to sobie chodził po podłodze, tak, i zbierał, nie?
Nie, nie, to było tak, że on stał na stole ping-pongowym, ale wtedy, że tak powiem, w tym koszu był silniczek, który kręcił, żeby te piłki były w ciągłym ruchu. Tam one wpadały do rurki PCV i wtedy ta rurka PCV był kolejny silniczek, który napędzał, podawał kolejną piłkę i wtedy były dwa silniki, które, że tak powiem, kręcąc się przeciwnie, tak, wyrzucały tą piłeczkę no, w stronę stołu, tak? I tam mieliśmy wtedy kilka potencjometrów, żeby ustalić moc. Dodatkowo była opcja rotacji, tak? Czyli mogliśmy piłkę bardziej podkręcić z jednej lub z drugiej strony, przez to jak ona wylądowała na stole, to odskakiwała w lewą <laughs> stronę czy w prawą stronę. Taki bardzo prosty, bym powiedział, projekt elektroniczny, mechaniczny, tak, no bo konstrukcyjnie to było bardzo amatorskie, natomiast
Dosyć to było na początku, dosyć na wczesnym etapie twojej przygody z tym, tak?
tak, w drugim albo trzecim roku byłem, tak. I to był taki projekt, który bym powiedział, że no, cieszył się zainteresowaniem zarówno w rodzinie, czy tak jak prowadzącym pokazywałem, tak, no i tak powiem, jak robimy coś, co ludzie lubią, to <laughs> mam wrażenie, że to nas pcha bardziej do przodu wtedy.
A jak to było dalej? Jak już byłeś pod koniec studiów, to jaki był twój plan na życie?
Wiesz co, wywodzę się z rodziny nauczycieli. Większość moich tutaj przodków <laughs> było nauczycielami tutaj w jakichś dwóch pokoleniach, no i akurat zostanie na uczelni wydawało mi się takim no, naturalnym. Tak podobała mi się po prostu praca na uczelni jako wykładowcy, więc tutaj akurat, pomimo że byłem na automatyce, robotyce dość wcześnie, stwierdziłem, że w sumie na uczelni jest fajna praca, te projekty badawcze, nie ukrywajmy, są również projektami hobbystycznymi w większości, tak, więc pod tym względem Tutaj postanowiłem po prostu zostać tym górnolotnie mówiąc specjalistą, tak, od automatyki, robotyki i mam teraz przyjemność uczyć po prostu młodą kadrę.
I gdzie trafiłeś? Kto był twoim opiekunem twojego doktoratu?
Opiekunem mojej pracy doktorskiej był profesor Tomasz Tarczewski. Miałem również promotora pomocniczego, był nim Łukasz Niewiara. Natomiast takim jeszcze, należy wspomnieć, tak, mentorem takim jeszcze nad promotorem można powiedzieć, był profesor Lech Grzesiak z Politechniki Warszawskiej, ponieważ my mocno współpracowaliśmy zawsze z profesorem Grzesiakiem w tematyce napędów elektrycznych i też również doktoraty bronimy na Politechnice Warszawskiej, więc tutaj chciałbym oczywiście mu <laughs> podziękować również za to. Nie chciałbym go pominąć, broń Boże.
Wasz zespół jest dosyć młody, tak? Więc jakby dopiero jesteście na etapie wzrostu, tak? Więc
Zdecydowanie, tak. Ogólnie
teraz już jesteś po doktoracie i jesteś...
tak, jestem młodym doktorem, powiedzmy 2 lata temu się mniej więcej obroniłem, więc już jestem, że tak powiem, doświadczonym, powiedzmy, pracownikiem naukowym, tak? <laughs> Natomiast zespół mamy bardzo młody, nawet bym powiedział. Trochę to wynika z tego, że ogólnie automatyka i robotyka u nas na UMK jest od 20 lat. Dokładnie w październiku teraz będziemy mieli jubileusz 20-lecia, kiedy ruszył pierwszy nabór na automatykę, robotykę. No i tak naprawdę kadra nasza się rozwija od tego etapu, no ale jak to z początkami zawsze bywa, tak no, <laughs> nie było z górki, tak, w związku z tym no, dopiero się rozpędzamy, tak, od wielu, czy od kilku lat tak naprawdę powiedzmy nasz output tutaj naukowy jest na, no powiedzmy, no, bardzo przyzwoitym poziomie, mówiąc delikatnie, w stosunku do naszego całego wydziału.
A powiedz właśnie, czym teraz się zajmujesz tak konkretnie? Jakie zadania tam, co jest ciekawego, że tak powiem, w robotyzowaniu rzeczy? Czy to jest inżyniersko czysta praca, czy tam są takie zagadnienia, których nikt nigdy nie poruszał i są trudne do rozwiązania?
Znaczy, wiesz co, mi się wydaje, że każdy problem w automatyce jest takim, którego nikt wcześniej nie poruszał częściowo, tak? Ponieważ w większości my analizujemy konkretny przypadek, czyli bierzemy pod uwagę konkretny problem, który musimy rozwiązać. I w tym momencie to, co ja robiłem głównie na doktoracie, to od samego początku zacząłem od, tutaj oczywiście pod kierownictwem mojego promotora, ale od algorytmów optymalizacyjnych, głównie tymi o tych inspirowanych przyrodą algorytmów optymalizacyjnych, które tutaj wchodzą w ten kanon sztucznej inteligencji szeroko pojmowanej. Natomiast to, na czym my się skupialiśmy, na czym skupiałem się w doktoracie, to jest ogólnie optymalizacja procesu. Tak? I tak jak w doktoracie skupiłem się na optymalizacji, powiedzmy, no, dynamiki tutaj silnika elektrycznego, żeby przy zmianie bezwładności, czyli jakichś parametrów w naszym układzie, on cały czas tak samo się zachowywał. To robiliśmy również inne prace, gdzie optymalizowaliśmy proces paletyzacji, na przykład robota przemysłowego, czy w tej chwili zajmuję się bardziej robotyką mobilną, gdzie tak naprawdę cały czas kładę główny nacisk na to, żebyśmy jak najbardziej wydajnie działali. Tak? I teraz oczywiście wydajnie jest kwestią umowną, tak? No bo ogólnie algorytm optymalizacyjny, czy ogólnie optymalizacja potrzebuje miarodajny wzór, tak, który jesteśmy w stanie zminimalizować. Tak? W związku z tym tutaj, jeżeli mówiliśmy o silnikach elektrycznych, to chcieliśmy uzyskiwać cały czas taką samą odpowiedź. Jeżeli chodzi o robota, który paletyzował, chcieliśmy jak najwięcej tych elementów spaletyzować w ciągu na przykład jednego dnia 24 godzin, a w przypadku robotów mobilnych to po pierwsze chcemy skrócić czas dojazdu do celu autonomicznego, tak, no bo zakładamy, że mamy robota, który porusza się po nieznanym bądź częściowo nieznanym środowisku, więc pojawiają się przeszkody, których nie znał na mapie, musi je dynamicznie omijać i podejmować decyzje oczywiście. No i zależy nam w tym momencie na tym, żeby dojechać do celu jak najszybciej, tak, ale również, żeby jak najmniej energii po prostu on zużył, tak, więc w tym momencie, jeżeli robot przewozi, nie wiem, dwutonowy ładunek, tak, no oczywiście wolimy zwolnić niż całkowicie się zatrzymać i ponownie ruszać z miejsca. W związku z tym tutaj więcej aspektów do tej optymalizacji wchodzi w grę.
A właśnie mówiłeś tutaj o optymalizacji takiej inspirowanej przyrodą, to możesz jakiś przykład podać?
Ja się zajmowałem ogólnie algorytmem sztucznej kolonii pszczół. To jest bardzo fajny algorytm, który jest inspirowany dosłownie, tak jak to nazwa, tak, kolonią pszczół, gdzie rozróżnia się po prostu trzy rodzaje pszczół. Pszczoły zwiadowców, pszczoły pracownice, tak, no i pszczoły tak zwane zatrudnione, tak. No i teraz tak jak biorąc pod uwagę, jak naprawdę ul funkcjonuje, tak, tutaj profesor Karaboga, który opracował ten algorytm, jeżeli się nie mylę, w 2005 roku, który podglądał ten prawdziwy rój pszczół, zaproponował tutaj tak opisanie zachowań w sposób matematyczny cząstek, które przeszukują nasze środowisko, czyli tych właśnie sztucznych pszczół, żeby znaleźć rozwiązanie globalne pewnego problemu. No i się okazuje teraz, że ten algorytm ma bardzo wiele zalet, bardzo dobrze rozwiązuje problemy optymalizacyjne, również te z ograniczeniami jakimiś, czyli takie, które przeważnie mamy w przemyśle, że mamy jakieś ograniczenia co do poboru mocy, ograniczenia co do prędkości, na przykład coś, co musimy ograniczyć po prostu w zależności od tego, co optymalizujemy. No i w związku z tym, że tak powiem, większość naszych badań się skupiało wokół tego algorytmu optymalizacyjnego.
Skoro rozmawiamy już o robotach, to zastanawiam się właśnie, czy mógłbyś skomentować o tym, jak twoim zdaniem, do jakiego stopnia roboty nas są w stanie zastąpić, nas ludzi, czy też fizyczną pracę. Co jeszcze jest nie do zrobienia?
No to zadałeś trudne pytanie, bo nie chciałbym tutaj <laughs> naszych słuchaczy zdenerwować, natomiast no uważam, że no w większości zadań, gdzie jakakolwiek jest potrzebna praca fizyczna, zręczność czy pewność ręki, w większości nas roboty zastąpią, tak? I tutaj mówimy zarówno o tych problemach na liniach produkcyjnych, tak? Gdzie kiedyś te linie produkcyjne to były po prostu taśmy, gdzie każdy człowiek miał wkręcić kilka śrubek, że tak powiem, na tym, co przejeżdżało, to tak w tej chwili Wykonują również już operacje, oczywiście pod nadzorem lekarzy cały czas, tak? Natomiast no, nawet taka praca jak kamerzysta w filmach w Hollywood, tak, bardzo często jest po prostu już realizowana przez różnego rodzaju bezzałogowe drony.
To znaczy, tym nie jestem specjalnie jakoś zdziwiony, nie?
<laughs> No tak, natomiast tak samo manipulatory przemysłowe chociażby operują kamerami bardzo często, bo robią to po prostu pewniej niż kamerzysta, tak, w dynamicznych scenach tak naprawdę, więc pod tym względem myślę, że niestety, ale w większości <laughs> prac, które są fizycznie do wykonania, roboty będą nas zastępowały, o ile to jest coś, co jest w miarę powtarzalne oczywiście, tak, bo jeżeli mówimy o jakichś zagadnieniach tutaj unikalnych, nie wiem, teraz artyści, że tak powiem, malują jakieś obrazy i tak dalej, no to jest coś, gdzie człowiek, no, gdzie robot znaczy nas...
No to też jest dyskutowalne właśnie obecnie, teraz jest generatywna AI, też może zastąpić.
Dokładnie, tak, tak.
Ale a tak zapytam właśnie, no chociażby tutaj profesor Dragan mówi często na przykład, że no teraz to chyba tylko hydraulikiem. Czy na przykład można zbudować robota, który przepchnie za nas zlew?
Można, ale czy to się będzie opłacało <laughs> finansowo w stosunku do tego?
No znaczy, patrzę, rynek hydraulików jest coraz, że tak powiem, bardziej,
No tak, tu masz rację, tak, że hydraulików brakuje, więc jest coraz droższe, tak.
jest coraz drożsi są, tak?
Natomiast no, myślę, że to jest właśnie kwestia czasu, wiesz, gdzie dojdziemy do etapu, gdzie cena za wynajęcie hydraulika będzie taka, że w końcu jakiś mały startup stwierdzi, a to my zbudujmy robota, który, że tak powiem, te rury udrożni, wpuści tam jakąś sondę, sam sobie zobaczy, wykryje i w zasadzie będzie się robocika można wynająć w jakiejś Castoramie, tak jak elektronarzędzia na przykład na godziny. I to <laughs> myślę, że niestety to jest, myślę, że to jest do zrobienia i tak naprawdę to będzie wynikało z potrzeby, tak, więc no.
Też jest to też do zrobienia, tak? Dziwne, że jeszcze na to nikt nie wpadł, a może się mylę, może już ktoś nawet na to wpadł.
A może ktoś już nad tym pracuje, jeszcze nie wiemy. <laughs>
Chciałem jeszcze zapytać teraz o właśnie o wasz instytut, jakie macie zaplecze. No bo zdaje się, że nowy budynek jest od niedawna w użyciu, zbudowany na głównym kampusie UMK.
Mamy Instytut Nauk Technicznych, w którym mamy dwie katedry. Jedna katedra to jest ta, do której ja należę, to jest Katedra Automatyki i Systemów Pomiarowych i mamy jeszcze Katedrę Informatyki Stosowanej. W Centrum Nauk Technicznych, bo tak nazywa się ten nowy kompleks w zasadzie budynku, bo to są dwa oddzielne budynki niepołączone, z czego w pierwszym budynku znajdują się wszyscy pracownicy naszej, czy prawie wszyscy, no ale w większości pracownicy naszej Katedry Automatyki i Systemów Pomiarowych i główne zaplecze dydaktyczne dla kierunku automatyka i robotyka. Tam mamy wszystkie nasze specjalistyczne pracownie, od tych związanymi z układami mikroprocesorowymi, układami programowalnymi FPGA, przez roboty przemysłowe, maszyny CNC, sterowniki PLC, w zasadzie wszystko to, co występuje w przemyśle, to tam się znajduje. Również mamy takie podstawowe bardziej pracownie, jak pracownie instalacji elektrycznych czy silników elektrycznych, czyli takich, bym powiedział, kluczowych, ale w takim najmniejszym stopniu z punktu widzenia tego, co jest w przemyśle. I mamy drugi budynek wtedy, który jest czysto badawczo zagospodarowany w nasze pracę. Na parterze w tym budynku mamy laboratorium maszyn CNC, gdzie są różne rodzaje maszyn o takim nieintuicyjnym zastosowaniu silników elektrycznych, czyli tak naprawdę przenoszenia tego ruchu obrotowego silnika, w jaki sposób ruszamy końcówką technologiczną, tak? I tutaj koledzy zajmują się głównie właśnie, bardzo podobnie jak ja, optymalizacją, tak? Czyli tak naprawdę w jaki sposób najszybciej jesteśmy w stanie taką maszyną ruszać, zapewniając cały czas wysoką wydajność, tak? No bo nie ukrywajmy, ale im szybciej, przeważnie tym gorzej z jakością, tak? A jednocześnie nasi klienci, powiedzmy, jeżeli byśmy coś produkowali, no to chcieliby mieć jak najwyższą jakość, tak? A my im szybciej coś zrobimy, tym więcej za to <laughs> dostaniemy pieniążków w przemyśle, tak? Więc tutaj akurat ta optymalizacja w automatyce jest bardzo mocno rozwijana, bo nawet ten kilkuprocentowy uzysk jest istotny dla produkcji.
A do jakiego stopnia wasze problemy są takie, powiedzmy, software'owe, że wymagają tylko programowania?
Wydaje mi się, że w tej chwili większość, tak? Mam wrażenie, że automatyka, robotyka w tej chwili skręciła w taką stronę, że w większości my jesteśmy programistami, tak? I teraz jesteśmy w większości programistami, ale trochę w innym znaczeniu niż ci po informatyce, tak? Ponieważ ci po informatyce oni implementują czy wdrażają, tak, aplikacje webowe, czy tutaj na komputery takie personalne, tak? Natomiast my implementujemy rozwiązania związane z ruchem na przykład robota, tak? I to tak jest, tak, tak jest.
Czyli macie więcej fizyki, że tak powiem, w tym programowaniu.
My po prostu implementujemy coś, co realnie się wykonuje, tak? Czyli w tym momencie programujemy konkretne ruchy robota, programujemy konkretne przyspieszenia, konkretne prędkości maszyny CNC, na przykład, żeby wykonać dany element. I w większości to jest związane z programowaniem. Większość czasu my mimo wszystko programista sterowników PLC czy robotów przemysłowych w większości siedzi teraz przed komputerem, symuluje coś, testuje, czy to działa i dopiero wtedy idzie wdrażać to na linię produkcyjną. Więc w większości automatyk coraz bardziej z roku na rok mam wrażenie, coraz jest więcej potrzebnych tych związanych z programowaniem tak naprawdę, ponieważ wchodzimy w ten przemysł 4.0, czy już nawet 5.0, niektórzy mówią tak, gdzie ogólnie chodzi o to, że mamy zintegrowaną całą tak naprawdę fabrykę, jakiś jeden wielki układ zarządzający, możemy monitorować to zdalnie i tego typu sprawy. W związku z tym wszystkie nasze elementy, które my w tej chwili wdrażamy, muszą w jakiś sposób komunikować się z światem zewnętrznym, potrzebujemy jakąś wtedy aplikację do zarządzania, no i mimo wszystko w dużej części to muszą zrobić automatycy, no bo oni wiedzą, jak te sprzęty niskopoziomowo po prostu działają, w jaki sposób one mają wysłać te dane i jednocześnie w jaki sposób być nadal bezpieczny, tak? No nie ukrywajmy, ale cyberbezpieczeństwo w tej chwili to też jest bardzo istotny element.
A czego student, na przykład taki, wyobraź sobie studenta, który rozważa jakiś nowy, znaczy studiowanie kierunku u was, czym byś go zachęcił?
Jakimi tematami, powiedzmy, takimi bardziej bezpośrednio, powiedzmy już?
Na pewno bym go zachęcił tym, że jeżeli lubisz fizykę, ale jednocześnie lubisz majsterkować, czy lubisz programować, ale jednocześnie nie czysto na komputerze, tylko lubisz, jak coś się rusza, lubisz jakieś rozwiązania mechaniczne, mechatroniczne, no to automatyka i robotyka to jest miejsce, gdzie się nauczysz bardzo szeroko tego, tak? No bo nie ukrywajmy, ale automatyk i robotyk musi zarówno tutaj znać kwestie mechaniczne, podstawy fizyki potrzebuje, tak? Matematyki oczywiście bardzo dużo też w tym jest, tak? Ale to są rzeczy, które my wykorzystujemy, żeby rozwiązać dany problem. Tak jak tutaj już mówiliśmy o robocie do ping-ponga, tak? No to nawet teraz w jaki sposób obliczyć prędkość kręcenia się silnika w stosunku do tego, w jakiej częstotliwości ma być wyrzucana jedna piłeczka, no to trzeba policzyć, po prostu wziąć kartkę, rozrysować, zaprojektować, obliczyć i tam mimo wszystko w takich nawet prostych projektach jako student, które robiłem, zarówno pojawiała się mechanika, jakaś matematyka, programowania, też sporo było elektronika, no i te wszystkie rzeczy połączone razem tak naprawdę dają nam automatykę, można powiedzieć, tak? Natomiast należy też wziąć pod uwagę to, że automatyka w tej chwili to jest bardzo szerokie pojęcie, tak? I nasi absolwenci tutaj to nie są zawsze ci automatycy, którzy stoją na hali produkcyjnej, że tak powiem, którzy naprawiają czy wdrażają nowe rozwiązania, ale bardzo często to są osoby, które zajmują się instalacjami elektrycznymi, to są osoby, które programują tylko na przykład roboty, to są osoby, które pracują w jakichś działach badawczo-rozwojowych, gdzie projektują dedykowane obwody drukowane, czyli te płytki PCB, jakieś programują systemy wbudowane, gdzie sam tak pracowałem już po studiach, więc to jest szeroka gama, tak? Na automatyce, robotyce uczymy się powiedzmy no wszystkiego po trochu, no bo nie da się robić jednego, nie mając żadnej wiedzy odnośnie innego tematu. Natomiast potem jak się idzie do pracy, czy nawet już na studiach mamy te przedmioty do wyboru, gdzie raczej student od razu już kierunkuje się, że mnie bardziej interesują, tak jak mnie osobiście, mnie interesowały układy programowalne, więc w związku z tym więcej przedmiotów, więcej w domu robiłem pod kątem programowania tych mikrokontrolerów, gdzie mogłem zadać mu jakieś funkcje, tak, i zrobić tutaj robota, no chociażby dla brata, który rzucał mu piłeczkami z zadaną rotacją, że mógł ćwiczyć w grę w ping-ponga.
No tak się złożyło, że jesteś też odpowiedzialnym na naszym wydziale za promocję, więc starasz się wyjść troszeczkę poza mury naszych wydziałów, do szkół średnich, prawda, pokazać ludziom też, co robimy. Właśnie, jaki jest twój, że tak powiem, ostatni plan działania? No,
Ogólnie bym zarysował, czemu w ogóle aplikowałem o bycie <laughs> pełnomocnikiem dziekana, tak? Ogólnie sprawa wygląda tak, że tam, gdzie kiedyś, nazwijmy to, w naszym województwie mieliśmy monopol na automatykę, robotykę, tak? W tej chwili tej automatyki, robotyki zrobiło się stosunkowo dużo, a jednocześnie bardzo mało w naszym regionie tutaj, tak, dokładnie, a jednocześnie My jako tutaj instytut, czy jako osoby, które prowadziły zajęcia na automatyki i robotyki, nie bardzo się angażowaliśmy w różne rodzaje promocje, pojawialiśmy się oczywiście na jakichś festiwalach nauki i sztuki, natomiast no, nie ukrywajmy, jeżeli połowa naszych studentów powiedzmy jest po liceum ogólnokształcącym, tam nie ma przedmiotów związanych z automatyką, robotyką, oni nawet studenci, nasi pierwszoroczni studenci, którzy chcą do nas przyjść, tak, oni nawet nie wiedzą, że tak powiem, ze szkoły, że coś takiego można studiować, że ktoś taki jest i co on w ogóle robi.
znaczy mówisz w naszym regionie, tak?
Tak? W związku z tym tutaj to był taki główny pomysł, że tak powiem, że musimy coś w ten sposób zmienić. W związku z tym tutaj, jako że jestem też opiekunem Technicznego Koła Naukowego, więc tutaj zawsze na tych festiwalach nauki i sztuki, byliśmy kiedyś na naukowej petardzie w Młynie Wiedzy jako Dzień Dziecka, co oni robili, no to postanowiłem w sumie, że stwierdziłem, że i tak w zasadzie <laughs> promuję częściowo ten wydział, że tutaj mógłbym zrobić krok dalej, że tutaj pełnić tą funkcję bardziej oficjalną, tutaj mieć trochę większy wpływ na to, jak wygląda ta promocja, tutaj również, że tak powiem, chociażby zaangażowanie studentów, tak, czy zaangażowanie innych kolegów, że tak powiem, do tej promocji. No i tak się tutaj zrodził tytułowy program, który nazwaliśmy Inżynierowie Jutra.
To właśnie co to takiego jest, do kogo to jest skierowane?
Inżynierowie Jutra to jest ogólnie projekt, który skierowaliśmy dla szkół w większości, tak, gdzie oferujemy zwiedzanie naszych, no mamy tutaj, już mówiliśmy, nowoczesny budynek, tak, więc teraz szkoły mogą się do nas zgłosić, że chciałyby przyjść i zwiedzić wybrane laboratoria. To są takie 45-minutowe do godziny oprowadzania po 3 do 4 wybranych laboratoriów, w zależności oczywiście jak jesteśmy w stanie to zrobić, bo trwają <laughs> zajęcia oczywiście, więc z tym się należy liczyć. Ale nie tylko, tak, bo zwiedzanie to jest jedno i teraz to, że ktoś zobaczy, jak wygląda robot, czy jak on się rusza, to czasami jest za mało. W związku z tym był też drugi punkt, co testowaliśmy już wcześniej, nazwaliśmy to szybkie kursy, gdzie na przykład zaproponowaliśmy szybki kurs programowania Arduino, czyli taką płytkę prototypową, gdzie przychodzi wtedy
No właśnie, bo w dzisiejszych czasach jest to łatwe, prawda? W miarę ta bariera wejścia jest troszeczkę obniżona, tak?
bardzo, bardzo obniżona, tak, bo to mówimy o bardzo, bym nawet powiedział, śmiesznych kwotach za różne rodzaje płytki czy zestawy do takich nauki programowania, elektroniki, bo to jedno z drugim się łączy wtedy. Jednocześnie jest taka platforma, która nazywa się właśnie Arduino, która bardzo upraszcza proces, ten, nazwijmy to ogólnie prototypowania, ale ogólnie bardzo łatwo wysterować różnymi urządzeniami. I w tym momencie
Że to tak budujemy sobie interfejs między cokolwiek, czymkolwiek byśmy sobie nie zamarzyli, a komputerem, tak?
tak jest. Dokładnie. W kilku linijkach kodu w sumie jesteśmy w stanie zaimplementować jakąś, no, w miarę zaawansowaną funkcję, którą niskopoziomowo by nam zajęła no, dobre kilka dni.
Żebyśmy mogli...
Tak więc to jest taka zaleta. I teraz w ramach tego programu Inżynierowie Jutra oferujemy też szereg właśnie kursów właśnie od programowania Arduino, czy przez Raspberry Pico, to jest inna podobna platforma. Mamy również szybki kurs programowania robotów, mamy szybki kurs mobilnych, tutaj akurat dość szczegółowie, mamy również szybki kurs programowania czy obsługi maszyn CNC, więc to jest takie Uderzyliśmy w tą stronę, że jeżeli ktoś jest naprawdę zainteresowany w jakiejś szkole, głównie w liceach, no bo w technikach oni wiedzą, na czym to polega, ale można taką klasą wtedy przyjść, 12-osobową czy bardziej liczną, ale to musimy się umówić i w tym momencie mogą ci uczniowie poznać, czym te elementy, o których mówię, czym one są i czym tak naprawdę ten automatyk się zajmuje jako taką jedną z możliwości, tak jak ten szybki kurs trwa 45 minut, więc tak naprawdę jesteśmy w stanie dotknąć trochę sprzętu i zobaczyć, czym to jest, tak? Więc tutaj w tę stronę poszliśmy w tym kursie.
Kto będzie chętny, to może sobie jeszcze we własnym zakresie, rozumiem, dokształcić się przy waszej pomocy, bądź
Tak jest. Tak jest. Dodatkowo tutaj jeszcze w ramach też tego programu my robiliśmy otwarte, czy robimy nadal, tak? Były już dwa, będzie niedługo trzecie, otwarte seminaria techniczne koła naukowego, gdzie zapraszamy po prostu, jakby ktoś chciał przyjść, jakiś uczeń, posłuchać, co u nas w technicznym kole naukowym się dzieje, jaki jest projekt, to może przyjść po prostu, zobaczyć tak naprawdę jakiś tutaj meeting z nami po prostu zrobić, tak, czy porozmawiać z młodszymi studentami, jak ta edukacja u nas tej automatyki wygląda, czego się uczą i tak dalej, bo uważam, że no, nasi studenci najlepszą reklamę nam robią, rozmawiając z tymi młodymi ludźmi, tak, no bo są bardziej dla siebie rówieśnikami, więc to uważam, jak większy nacisk trzeba położyć, żeby to oni się spotykali, ze sobą rozmawiali.
jesteście teraz na głównym kampusie, więc może to też jest jakaś zachęta może dla ludzi, żeby tam przychodzić. Troszeczkę jest więcej.
Mam nadzieję, tym bardziej, że jak wysiada się z tramwaju, to się wychodzi wprost na nasz budynek, więc myślę, że w dłuższym horyzoncie czasu to nam pomoże częściowo, żeby właśnie zaistnieć, powiedzmy, tak, żeby to właśnie budowało się to, że pomimo, że jesteśmy że jesteśmy ogólnie uniwersytetem, tak, a nie politechniką, że te nauki techniczne u nas są i one są od wielu lat, bo tak jak mówiłem, od 20 lat kształcimy tych automatyków, robotyków, więc no nie jesteśmy młodą szkółką, tylko robimy to od wielu lat, więc robimy to również dobrze, co <laughs> potwierdzają nasi pracodawcy, potem naszych studentów, tak, więc
Ale również jesteście młodym zespołem naukowym i macie swoje projekty. Jak rozumiem, staracie się prowadzić bardzo aktualne badania, tak jak z tą optymalizacją, więc
znaczy, jeżeli tak pokrótce mógłbym powiedzieć, to mamy kilka zespołów tak naprawdę u nas. Największy zespół to jest związany z automatyką i ogólnie bym powiedział ze sterowaniem, tak? I teraz tutaj mamy, nie chcę powiedzieć, że odłamy, tak? Ale taki <laughs> podział wtedy na mniejsze zespoły, gdzie największy zespół dotyczy sterowania napędem elektrycznym, gdzie na przykład mamy nowe silniki elektryczne, czy stosunkowo nowe, jak silnik reluktancyjny, który od niedawna, że tak powiem, wchodzi na rynek, że tak powiem, dopiero raczkuje. Mamy już taki silnik, zbudowaliśmy własny prototypowy napęd, no i badamy tak naprawdę, ile jesteśmy w stanie, powiedzmy tak wprost, wycisnąć z tego napędu, tak, ile się da po prostu, tak, więc pod tym względem to jest ten największy zespół, ale również mamy tutaj osoby, które zajmują się sterowaniem maszyn CNC, mamy również, ogólnie ja się zajmowałem na doktoracie bardziej sterowaniem takim zaawansowanym adaptacyjnym, kolega zajmuje się sterowaniem powtarzalnym, już nie będę wnikał w szczegóły, ale ogólnie są to szereg badań, które jak jeździmy na konferencje, to jest no, interesujące, zawsze wzbudza jakąś dyskusję, więc wydaje mi się, że Tematykę staramy się trzymać jak najbardziej, nazwijmy to na topie tutaj w tym świecie nauki. Robimy to, co robią wszyscy, nazwijmy to.
Rafale, bardzo dziękuję Ci za udział w tym podcaście. Myślę, że bardzo wiele nowych rzeczy dowiedzieliśmy się. Chociażby jak zbudować robot ze śmietnika. Może chciałbyś jeszcze coś na koniec dodać naszym słuchaczom?
No, bardzo chętnie. Na pewno bym chciał zachęcić wszystkich naszych potencjalnych kandydatów do studiowania na naszym wydziale, ponieważ mamy zarówno kadrę naukową, jak i dydaktyczną tutaj na bardzo wysokim poziomie w tych obszarach, powiedzmy, którymi się zajmujemy, tak więc od fizyki, astronomii, które są tutaj kluczowe dla naszego wydziału, ale również te mniej, że tak powiem, czy bardziej niszowe, jak informatyka stosowana, czy katedra automatyki, która szkoli automatykę i robotykę, tak. Nie bójcie się, możecie przyjść do nas również po liceum ogólnokształcącym, też wszystkiego was nauczymy.
Dziękujemy.
Dziękuję.